Cześć wszystkim. Niedawno dostałem list od pewnej firmy windykacyjnej z wezwaniem do zapłaty długu na ponad trzysta złotych. Swoją drogą był wysłany on listem zwykłym. Chodzi tu o opłatę dodatkową za jazdę bez ważnego biletu plus odsetki. W wezwaniu było straszenie sądem i dodatkowymi kosztami postępowania w przypadku braku wpłaty, czyli jakieś kolejne trzysta złotych. Taka ciekawostka, list dotarł do mnie w dniu, kiedy kończył się termin do zapłaty rzekomego długu. Kiedy przeczytałem pierwszą stronę, zacząłem się zastanawiać, o co chodzi. Przecież od dobrych kilku lat poruszam się wszędzie wyłącznie samochodem. Pamiętałem, że w dwa tysiące dwunastym dostałem od komunikacji miejskiej wezwanie do zapłaty za przejazd autobusem bez ważnego biletu, ale to uregulowałem. Od razu sobie pomyślałem, super, uregulowałem w dwa tysiące dwunastym roku zadłużenie, a teraz y, muszę się użerać z jakąś firmą windykacyjną, która wykupiła wierzytelności od komunikacji miejskiej i upomina się ode mnie spłaty jakichś pieniędzy, prawdopodobnie za to, co już dawno temu zapłaciłem, a ja nawet nie mam żadnego potwierdzenia na to, że wpłaciłem te pieniądze. Ale nieważne, zacząłem czytać drugą stronę i przyglądać się zestawieniu należności, a tu nagle jeszcze większy szok. Żeby było ciekawiej, okazało się, że wysłali mi wezwanie do spłaty długu za przejazd bez ważnego biletu rzekomo w dwa tysiące siódmym roku, czyli coś sprzed czternastu lat. Taka chwila konsternacji, ale ja przecież w dwa tysiące siódmym roku nie dostałem żadnego mandatu za przejazd bez ważnego biletu. Chciałem się upewnić, czy rzeczywiście nie zaszło jakieś porozumienie i chodzi o ten dawno zapłacony dług. Zacząłem grzebać w segregatorze, w którym trzymam dokumenty i znalazłem stare wezwanie od komunikacji miejskiej z dwa tysiące dwunastego roku. Okazało się, że kwota i numery opłaty dodatkowej nie zgadzają się z tym, co wysłała mi firma windykacyjna. Ktoś może teraz stwierdzić, stary, jedną należność zapłaciłeś, a poprzednią olałeś i zapomniałeś o tym, a teraz próbujesz się wykręcić. Możliwe, że o tym zapomniałem. Komunikacja miejska pewnie o tym też zapomniała, skoro nie dopisała tej zaległej należności do wezwania, które dostałem w dwa tysiące dwunastym roku. Okej, jeżeli miało to miejsce, jak twierdzi windykacja, to dlaczego w czasie, kiedy komunikacja miejska jeszcze nie sprzedała swoich wierzytelności, nie dostałem żadnego wezwania? Dlaczego nie zostałem poinformowany listownie o tym, że jak nie zapłacę, to sprawa trafi do sądu i to, że będę widniał w rejestrze dłużników? Nie dostałem żadnego sądowego nakazu zapłaty, ani nie ścigał mnie żaden komornik za ten rzekomy dług z dwa tysiące siódmego roku. Nie widnieje także w żadnym rejestrze dłużników. A może ktoś po prostu liczy na to, że osoby mające kiedyś dług po kilkunastu latach już nie będą pamiętać, w którym roku to się wydarzyło, czy zapłacili, czy nie. Część z przestraszonych tonem pisma osób dla świętego spokoju pewnie to zapłaci. Być może jest to pomyłka, jak w przypadku firmy Statima, o której mowa jest w artykule z dwa tysiące szesnastego roku na stronie jaworzno kropka nasze miasto kropka p l Oraz w materiale filmowym z kanału Dla Ciebie T V. P K M Jaworzno sprzedało mandaty firmie windykacyjnej. Wśród nich te już zapłacone. Doszło do pomyłki.
Firma rozesłała już do jaworznian kilkanaście tysięcy wezwań do zapłaty. Okazało się, że takie wezwania trafiły także do osób, które zapłaciły za jazdę bez biletu. Wiceprezes zarządu firmy Statima wyjaśnia, dlaczego firma kupiła mandaty anulowane.
W wyniku błędu po prostu tej firmy, która wcześniej obsługiwała e, P K M Jaworzno, te mandaty myśmy również kupili.
Dostałeś mandat za jazdę bez biletu autobusem P K M Jaworzno? Jeśli go nie zapłaciłeś, odezwie się do Ciebie firma Statima, która ściąga długi. P K M Jaworzno sprzedało jej niezapłacone mandaty. Sprawa dotyczy się osiemdziesięciu tysięcy opłat dodatkowych. Niestety okazuje się, że przez pomyłkę takie wezwania dostały także osoby, które już zapłaciły za jazdę bez biletu. Statima będzie przepraszać je w listach poleconych.
W przypadku takich osób firma Statima rozsyła listy polecone z przeprosinami.
Dzisiaj wychodzi osiemdziesiąt dziewięć przeprosi-, osiemdziesiąt dziewięć listów priorytetowych, przepraszających tych ludzi, którzy mieli anulowany mandat przez firmę rewizorską, a firma rewizorska nie przekazała tej informacji do P K M-u. P K M sprzedał nam te należności, myśmy ujawnili takie przypadki i dzisiaj będziemy wszystkich za to przepraszać, zarówno w imieniu swoim, jak i P K M-u. Także ci ludzie, którzy mają niesłusznie te, te wezwania, oni będą o tym wiedzieć. Cała reszta do zapłaty po prostu.
Jaworznianie, którzy otrzymują wezwania do zapłaty, zgłaszają się do Biura Miejskiego Rzecznika Konsumentów. Krystyna Banasik wyjaśnia przede wszystkim mieszkańcom możliwość uchylenia się od zapłaty roszczenia po upływie określonego prawem terminu.
W przypadku umowy przewozu ten czas wynosi rok. I gdyby, dla konsumentów to oznacza tyle, że gdyby firma, nowy nabywca długu, czyli ta firma, która występuje w tej chwili do nich o zapłatę, wystąpiłaby do sądu o, z, z pozwem o zapłatę, gdyby konsument powiedział w sądzie, że to roszczenie jest przedawnione, sąd oddala powództwo i sprawa, sprawy nie ma.
W moim przypadku dług nie istnieje, nie wiem skąd on się wziął, a w dodatku jest przedawniony. Jeżeli chcecie uzyskać ciekawych informacji dotyczących rzekomych długów oraz manipulacjach firm windykacyjnych, możecie zobaczyć cały materiał z panią adwokat Anną Stankiewicz-Malec na kanale Prawo dwadzieścia cztery T V.
Należy pamiętać, że jeżeli jakikolwiek kontakt zostaje podjęty przez firmę windykacyjną, powinna się każdemu zapalić co najmniej żółta lampka o tym, że taka firma windykacyjna nie miała z nami nic wspólnego. Dlaczego nie miała z nami nic wspólnego? Dlatego, że firma windykacyjna odkupuje tak zwane przedawnione najczęściej roszczenia od różnych instytucji. Są to najczęściej instytucje bankowe, czy też firmy, które świadczą usługi telekomunikacyjne.
Klienci, kiedy pojawiają się z takim pismem, mówią, ale przecież ja nigdy nie miałem żadnego zobowiązania w stosunku do firmy windykacyjnej. Zgadza się, dlatego też te firmy windykacyjne na mocy cesji nabywają prawo do może jakiegoś zapomnianego, zapłaconego rachunku, czy do zapłaconej raty za telefon, czy za kartę kredytową. Nikt Państwu nie wyjaśni w pismach z firmy windykacyjnej, że mają Państwo prawo uchronienia się od zapłaty nienależnych roszczeń, czyli po prostu skorzystania z zarzutu przedawnienia.